Dzień dobry Państwu. Wbrew cenzurze kłania się Tomasz Jankowski. Notatkami szeleści tutaj obok Mateusz Piskorski.
Dzień dobry. Przeinteresujące pytania, które podkreślam.
No właśnie, w tych notatkach mamy oczywiście pytania od Państwa. Odpowiedzi nie mamy, bo to zawsze spontanicznie, chyba że są jakieś trudne, to wtedy się sprawdza. Nie wiem, czy sprawdza. Ja się przyznaję, że czasami sprawdzam, szukam informacji, żeby odpowiedzieć.
No, ale czasami Państwo potrafią zagiąć, ale co więcej, dzięki Państwu czasami interesujemy się jakimś tematem, poszerzamy naszą wiedzę albo odkrywamy wręcz nowe tematy, więc dziękujemy za te pytania, które
No właśnie. Oczywiście. No. A ile razy, ile razy jest tak, że przez to też program robimy, prawda?
wszyscy, tak, wszystkie te pytania chcę bardzo mocno podkreślić, są pytaniami wnoszącymi coś do naszej wspólnej wiedzy, więc traktujmy te nasze spotkania jako okazję do wspólnego kształcenia się i dowiadywania czegoś nowego.
Ostatnia informacja. Jeszcze raz przypominam, że pytania zadajemy pod tym właśnie filmem, to znaczy pod filmami z tej playlisty odpowiedzi na pytania. Zaczynamy, yy, zaczynamy zaraz. Yy, czy ja się czegoś nie... Nie, dobrze, okej. No to już możemy zaczynać te, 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 te pytania. To czytaj pierwsze. A chociaż nie, ja czytam pierwsze, bo ty będziesz...
E, moim zdaniem,
Bo, dobra, <laughs> przepraszam Państwa. Yy, Pytanie, czy według Panów uchwała Krajowego Prowidu O U N z dwudziestego drugiego czerwca dziewięćdziesiątego roku jest realizowana? Nie wiem, czy wiesz, o jaki dokument chodzi.
wiem oczywiście, o jaki dokument chodzi.
Mhm.
Na pewno nie jest realizowana w całej rozciągłości. Nie sądzę też, żeby możliwa była w tej chwili jej pełna realizacja, ale to, że duch O U N i duch tej uchwały unosi się nad niektórymi środowiskami na Ukrainie, nie ulega żadnej wątpliwości. Ja myślę, że my za słabo znamy tą uchwałę. Oczywiście ona wtedy była przyjmowana w roku dziewięćdziesiątym przez organizacje i środowisko dość marginalne. To mocno podkreślmy. I ona była, jej tekst traktowany był jako jakaś egzotyka nawet na ukraińskiej scenie politycznej. No ale w sytuacji, w której symbolika, w której nazwiska, w której postaci związane z O U N wynoszone są dzisiaj na piedestały, może sprawić, że ktoś sobie kiedyś tą uchwałę przypomni i będzie chciał w takiej czy innej, może nie w takiej formie, jak, jak ona to postuluje, ale niektóre postulaty realizować.
Przynajmniej w niektórych punktach, jakbym popatrzył na to, co robi polski rząd, to może nieświadomie, ale faktycznie się do tego zbliża. Idziemy dalej, bo tych pytań jest naprawdę dużo, więc...
Nezumek, drodzy panowie, polecicie proszę jakieś wiarygodne źródło pisane o wojnach czeczeńskich. Za mała wtedy byłam, żeby to pamiętać. Chyba że doproszę się o odcinek o Czeczenii. Pozdrawiam, też pozdrawiamy.
No, odcinek o Czeczenii to nie jest wykluczone. Co do źródeł, to pierwsza wojna czeczeńska jest chyba w miarę obiektywnie opisana, czy dostępne są źródła. Natomiast druga, no to u nas też została tak całkowicie propagandowo przedstawiona, że ten jej wymiar Znaczy, te, też z pierwszą wojną czeczeńską jest o tyle problem, że jednymi z, z naczelnych postaci po stronie czeczeńskiej byli wtedy przecież Kadyrowowie, no, którzy dzisiaj, umówmy się, że nie cieszą się za bardzo sympatią Zachodu, więc o tym się za bardzo też nie mówi. Ale nie wiem, jeżeli masz jakąś książkę, którą możesz czystym sumieniem polecić, to
Nie, myśmy, myśmy kiedyś Państwu polecali, omawialiśmy nawet biografię Władimira Putina autorstwa Philipa Shorta z tych pozycji najnowszych i tam są dwa obszerne rozdziały, ile dobrze pamiętam, dwa właśnie, na temat wojen czeczeńskich. Tak, on kreśli tło biografii Władimira Putina. Opisane dość rzetelnie, a tam jest sporo z kolei odwołań w tych rozdziałach do literatury angielskojęzycznej na ten temat. Nie znam ani jednej polskiej pozycji, pewnie nie wszystkie znam, ale nie znam ani jednej polskiej pozycji, która miałaby walory po pierwsze naukowości, po drugie obiektywizmu, jeśli chodzi o wojny czeczeńskie.
no właśnie.
Niestety.
Chyba jest za wcześnie jeszcze. Michael Johanton, pytanie do pana Mateusza. Czy słyszał pan coś o ogłoszeniu niepodległości przez Republikę Inguszetii? Czy ma to jakieś znaczenie?
Nie ma najmniejszego znaczenia, chyba że ma znaczenie dla pani Anny Fotygi i innych tego typu indywiduów zasiadających w Parlamencie Europejskim, że będą sobie mogli kogoś tam zaprosić, kto podpisał jakąś wirtualną deklarację. Także nie przejmowałbym się tym. Jak mam, jak mam odczytać właśnie ten pseudonim naszego widza?
No, nie przeczytasz.
L F S D H N F J L S D B K G J S B K.
Pięknie, pięknie. Bez pomyłki, tak.
Dało się chyba tak. Chciałbym spytać panów, czy znają i jak oceniają świętej pamięci profesora Bogusława Wolniewicza. Kiedyś, będąc mniej zaznajomionym, błędnie myślałem, że profesor promuje jakiś konserwatywny liberalizm, ale jednak nie. Pan profesor cenił sobie nasz naród, krytykował kapitalizm oraz brak suwerenności. Już w dwa tysiące trzynastym roku mówił o zależności od U S A, mimo że wojsk amerykańskich w Polsce było wówczas zdecydowanie mniej niż teraz. Moim zdaniem jego przywiązanie do jakiegoś mitycznego Zachodu i niechęć wobec Wschodu to w dzisiejszych czasach błąd, ale mimo wszystko uważam go za postać pozytywną i potrzebną.
Ja po pierwsze w pełni podpiszę się, bo ja dokładnie to samo, te, te, taki sam ciąg, że tak powiem, postaw wobec Wolniewicza przeżywałem w swoim życiu, poznając jego publicystykę, poznając jego poglądy, bo, bo miał bardzo szerokie zresztą przekonania. Bardzo też doceniłem to, jak pięknie objechał tą propagandystkę pisowską, jak rozmawiali o katastrofie smoleńskiej, ale powiem coś jeszcze więcej odnośnie Wolniewicza. Nawet trafiłem na taki jego, nie pamiętam, czy to była wypowiedź czy artykuł, gdzie on nawet wystąpił w obronie marksizmu, że w zasadzie bez marksizmu, bez metod stworzonych przez marksizm nie da się dzisiaj zrozumieć świata. Także Wolniewicz, profesor Wolniewicz to była bardzo ciekawa postać. Ja również po tym, jak rzeczywiście go trochę więcej przeczytałem, a nie znałem tylko z relacji jakiejś tam z drugiej czy trzeciej ręki od, od, od wyznawców tego konserwatywnego liberalizmu, to naprawdę zbudowało to we mnie bardzo pozytywną opinię o profesorze Wolniewiczu. W pełni się podpisuję pod tymi słowami, które tutaj widz napisał. Chcesz coś dodać?
Warto powracać do jego wypowiedzi, niektóre jeszcze w internecie krążą, warto powracać do jego książek jak najbardziej.
Obyśmy w Polsce takie umysły właśnie mieli. Dalej. Mateusz Bojar. Dziękuję panu za włożony trud w przygotowanie każdego programu. Chciałem zapytać, czy polityka wielowektorowa Węgier będzie jednym z kolejnych tematów programu. Pytałem o to jakiś czas temu, ale zdaje się do tej pory nie była ona jeszcze szerzej omawiana. Pozdrawiam. Jutro będzie program, ale o sąsiedzie Węgier. <laughs>
No właśnie, a o samych Węgrach na pewno, z całą pewnością, ale dajcie nam Państwo jeszcze trochę czasu, bo tych propozycji jest tak dużo, a Węgry są na końcu alfabetu.
Na pewno, na pewno.
Nie, oczywiście to nie, nie znaczy, że będą jako ostatni omawiany.
No tak, ale ten jutrzejszy w sumie jest dość wcześnie w alfabecie.
Tak.
No dobra.
E, Mirka. Może polscy żołnierze rezygnują ze służby wojskowej tylko formalnie, aby jechać na Ukrę jako najemnicy. Jakiś austriacki generałek tak twierdzi, że jest tam około dwadzieścia tysięcy polskich żołnierzy na urlopie. Da się to sprawdzić? Tu pojawia się kolejne pytanie, jak polscy najemnicy byliby, jak y, polscy byliby ci oficjalnie polscy żołnierze na urlopie, może ich pochodzenie jest inne, ale otrzymali kilka lat temu polskie obywatelstwo.
Znaczy, droga, ja rozumiem, że to kobieta, Mirko, bardzo trudno jest takie rzeczy sprawdzić, nie mamy ku temu narzędzi. Natomiast ja już to powiedziałem w którymś też raporcie z frontów, póki co poddaję w wątpliwość te tezy, że tam są jakieś niezliczone ilości polskich żołnierzy, bo po prostu byłoby więcej nagrań, jakichś przechwyconych rozmów, ci ci żołnierze znajdowaliby się w niewoli. Na, oczywiście zdaję sobie sprawę, że pojawiały się już takie nagrania w polskim internecie, no ale to ilości śladowe. Natomiast jeżeli tutaj mówimy o takiej liczbie jak dwadzieścia tysięcy, tak? Ja dobrze to i tak, dwadzieścia tysięcy, no to proszę mi wybaczyć, ale ja nie wierzę w to, żeby dało się taką liczbę rzeczywiście w czasach internetu, powszechnego obiegu informacji w kilka sekund, żeby dało się to chować w tajemnicy.
No i nawet rodziny tych poległych by o tym prędzej czy później gdzieś coś opowiedziały.
No, na przykład.
To za duża grupa, żeby można było ukryć pewne fakty, też te niewygodne.
Na przykład. Buksztyn. Jaka jest panów opinia na temat Janusza Korwin-Mikkego?
Szkoda, że nie jest już prezesem partii. Szkoda dla partii, szkoda dla wyrazistości polskiej polityki, bo z Januszem Korwinem-Mikkem można się było nie zgadzać, można było go nawet nie lubić, można było wyśmiewać różne jego poglądy, ale przynajmniej miał, nadal ma poglądy, więc liczę na to, że poprawne pisowsko skrzydło Konfederacji nie sprawi, że w jakimś ostatnim momencie Janusz Korwin-Mikke zniknie z list wyborczych.
Ostatnia, chyba już w tym momencie w polskim parlamentaryzmie, barwna postać z kwiecistym językiem, z bardzo ciekawą argumentacją. Człowiek, z którym ja się w wielu zresztą poglądach absolutnie nie zgadzam, ale którego niezmiennie lubię słuchać, bo na tle tej, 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 tej
Mierzwy.
No właśnie szukam jakiegoś dobrego słowa, nie chcę być zbyt brutalny, ale
Nie, nie. Janusz Korwin-Mikke jest poza tym intelektualnie człowiekiem wyrastającym o kilka poziomów w porównaniu z Suskimi wszelkiego rodzaju tego typu indywiduami.
no, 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 może to jest też dobry obraz, tak. Ja byłem z Januszem Korwi, z Januszem Korwin-Mikkem w Czeczenii na takim wyjeździe dziennikarskim kilka lat temu, gdzie odbyłem z nim wiele fascynujących rozmów. Pomimo iż jakby wiedzieliśmy, że stoimy na antypodach, jeśli chodzi zwłaszcza o kwestie ekonomiczne, ale o tym po prostu nie rozmawialiśmy. Bardzo sympatyczna postać i mówię, na pewno wnosząca coś do tej polskiej debaty. Ja kiedyś bardzo go, jako młody człowiek, bardzo go nie lubiłem, twierdząc, że on upowszechnia złe, szkodliwe, fałszywe idee w polskim społeczeństwie i dalej bym mu to jeszcze dzisiaj wypominał. Natomiast wydaje mi się, że polski establishment zaszkodził dużo bardziej niż to, że tam Janusz Korwin-Mikke gdzieś zajął jakieś ekscentryczne stanowisko. Janusz Korwin-Mikke potrafi zrobić też dobre rzeczy, choćby to, że jeden z nielicznych, no na swój specyficzny sposób, ale jednak upominał się o Mateusza Piskorskiego, gdy przebywał w areszcie. A takie rzeczy naprawdę warto pamiętać. Zdzisław Dyrma, dlaczego pan Piskorski nie zgadza się z profesorem Wieczorkiewiczem, że Polska powinna przyłączyć się do Niemiec w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i zaatakować Związek Radziecki? A mam nadzieję, że nie przyłączyć się państwowo, tylko do wysiłku wojennego, tak? To...
Nie, bo, bo odpowiem bardzo krótko, bo uważam, że powinna zaakceptować propozycję Związku Radzieckiego z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i wystąpić w obronie Czechosłowacji.
No i dobra. No to dalej.
A S D K J H. Czy mogą się panowie odnieść do tak zwanych teorii spiskowych dotyczących tego konfliktu? Między innymi laboratoria biologiczne na Ukrainie i handel organami.
Nie ma dowodów. Strona rosyjska przedstawia takie bardziej poszlaki wskazujące na to, że mogły rzeczywiście mieć miejsce choćby te laboratoria biologiczne, natomiast nie wiemy, jakie tam badania były prowadzone, tak?
No, na forum O N Z padło pytanie i to nie strony rosyjskiej, tylko strony chińskiej, która raczej by nie żartowała na te tematy, co było w tych laboratoriach.
To no, w oparciu o to, co przedstawiał Nebenzia.
Te laboratoria faktycznie istniały i istnieją w niektórych krajach. Teraz ostatnio otrzymaliśmy niepotwierdzone informacje. Po pierwsze o tym, że przenoszone są do krajów bałtyckich, a po drugie gdzieś również jakieś plotki o tym, że mogą być przenoszone do Polski z Ukrainy.
No, handel organami to też, yy, znaczy to w ogóle proceder, który na tamtych terenach akurat występuje nie od początku wojny, tylko od iluś tam lat już dobrych, więc...
A, to tyle, że tu podkreślam, że o ile handel organami tak jest realnym problemem, to też nie jest tak do końca teoria spiskowa, chociaż można na kanwie, na kanwie tego tworzyć teorie spiskowe.
No tak, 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 tak. Tylko ja mówię, że nie związana z wojną.
I uwaga, laboratoria broni biologicznej czy laboratoria biologiczne też nie są teorią spiskową. One istniały i istnieją i będą istnieć w różnych miejscach. Amerykanie Publikowali nawet dokumenty. No, były dokumenty mówiące o tym, że utrzymują te laboratoria w krajach trzecich, w innych krajach, nie u siebie, tylko na terytorium państw obcych.
No po to, żeby móc obchodzić prawo. Idziemy dalej.
Marko, panowie, mam pytanie do każdego z was dotyczące waszego stosunku do osób L G B T. Są to osoby pracujące, płacące podatki i będące normalnymi obywatelami tego chorego kraju. Mam takie w rodzinie i wiem, co piszą. Są wielokrotnie bardziej wartościowe niż dziewięćdziesiąt procent bogobojnych katolickich hipokrytów w tym państwie. Dlaczego mam wrażenie, słuchając waszych wypowiedzi, że macie ich za gorszych Polaków? To samo w myśli polskiej. Łączcie Polaków, a nie dzielcie. Proszę o odpowiedź. Jednocześnie wielki szacunek za program. Jestem z wami.
Ja zaprzeczam, żebym jakkolwiek się negatywnie odnosił do takich osób. To są prywatne, znaczy to jest coś, co w moim przekonaniu powinno być elementem życia prywatnego. Kiedyś mieliśmy taką tutaj rozmowę. Chyba to właśnie było w tym programie, jak omawialiśmy tą książkę Filipa Shorta o Putinie, że on tam chroni tą swoją prywatność. I ja właśnie też bym chciał, nie tylko w kwestii właśnie seksualności, ale w wielu innych sferach mam wrażenie, że te sfery niepotrzebnie stały się publiczne, a powinny być jednak zamknięte dla życia prywatnego. Absolutnie nie mam nic przeciwko osobom o innej orientacji seksualnej, też miałem z nimi do czynienia. No, jakby no, nie, nie podzielam, że tak powiem, ich y, sympatii, y, czy, czy właśnie tych ich preferencji, ale kompletnie mi to nie przeszkadza w tym, żeby mieć z nimi kontakt. Jak kogoś poznaję na ulicy, czy nie wiem, przy jakiejkolwiek okazji, to naprawdę nie pytam się go, jakiej jest orientacji seksualnej, mnie to nie interesuje, tak, no bo nie z tej okazji przecież się spotykamy i też właśnie, drogi Marko, też nie idźmy w, tym język, w, te, w ten język, że są bardziej wartościowe niż dziewięćdziesiąt procent bogobojnych katolickich hipokrytów, czy że są mniej wartościowe i tak dalej. Nie, dokładnie się z tym zgadzam. Nie oceniajmy ludzi po takiej okładce. Absolutnie tutaj też rozdzielmy jakby kwestię właśnie osób z takiej orientacji, a tego, jak szkodzi im tak naprawdę. To jest na, na osobny program, ale w moim przekonaniu najbardziej właśnie im szkodzi to, że rzecznikami takich osób próbuje być amerykański imperializm i robić z tego casus belli na całym świecie.
Żaden Polak, cóż, ba, żaden człowiek nie może być uznany za gorszego, ani też za lepszego z uwagi na to, jakiego jest wyznania, jaka jest jego orientacja seksualna, bo te dwie sprawy są kwestiami życia i sfery wyłącznie prywatnej, jego własnych wyborów, które należy szanować i nikogo nie oceniać pod kątem tego, jakiego wyboru w tej sferze dokonał. Ja też jeszcze raz podkreślam, w tych sprawach jestem zwolennikiem tradycyjnego podejścia Zachodu w tym przypadku jednak, ale mówię o tym Zachodzie grecko-rzymskim, gdzie tworzono rzeczywiście bardzo jasną, wyraźną granicę pomiędzy życiem publicznym a życiem prywatnym i gdzie społeczeństwo czy państwo tym bardziej nie miało prawa ingerencji w tą chronioną, strzeżoną sferę życia prywatnego. Strzeżmy tej sfery życia prywatnego wszystkich osób, niezależnie od ich orientacji seksualnej. Nie oceniajmy ich, nie piętnujmy, nie mówmy, że ktoś jest lepszy lub gorszy, bo takiej jest właśnie, a nie innej orientacji.
Idziemy dalej. Czy dużo Ukraińców, Modzel czterdzieści, czy dużo Ukraińców walczyło w Czeczenii w wojnie z Rosją po stronie Czeczenów?
Ym, tak.
No to jest pytanie, co znaczy dużo.
Czy, czy dużo, to my nie wiemy. No wiemy, że były całe, o, na pewno było to kilka tysięcy, tak bym to określił, z organizacji nacjonalistycznych.
No to marginalne organizacje były przecież.
My wiemy, bo ukazywały się wspomnienia, że był tam na przykład Dmytro Korczyński, przedstawiciele partii Bractwo, ukraińskiej partii nacjonalistycznej, że była tam organizacja UNA-UNZO. Generalnie ugrupowania neobanderowskie, ugrupowania skrajnie nacjonalistyczne były tam obecne. Część z nich mówi o tym otwarcie. Korczyński, o którym wspomniałem, chwalił się wręcz publicznie, że no, razem ze swoimi kompanami udało mu się zabić tylu i tylu rosyjskich żołnierzy. Na ile to są konfabulacje i bajki, a na ile prawda, nie wiemy, ale na pewno tam byli.
Kurczę, takie piękne nazwisko Korczyński i tak jest paprać, no.
Bartek. Pytanie do Tomasza J. Czy byłby pan zainteresowany startem w wyborach samorządowych w Mielcu? Jeśli tak, to jaki miałby pan program na rozwój miasta? Strefy przemysłowe? Farmy wiatrowe? Generujące wpływy do budżetu?
Nie pojawiały się, drogi Bartku, takie propozycje.
To już właśnie jest jedno.
Każdą, każdą, no nie wiadomo, czy to jest propozycja. Każdą bym oczywiście przemyślał. Trudno mówić o programie no, w takim szybkim nagraniu, natomiast to, co by było dla mnie priorytetem, to na pewno rewitalizacja naszego przemysłu lotniczego. Pytanie, czy z pozycji samorządowej da się to zrobić. Pytanie do Mateusza Piskorskiego od tego samego użytkownika. Czy jest Pan zorientowany w systemie emerytur kanadyjskich i jeśli tak, to co Pan o nich sądzi w kontekście zastosowania jako wzoru w Polsce?
Nie jestem zorientowany, ale nadrobię tą zaległość.
I w następnym programie.
Systemy emerytalne z całą pewnością powinny być w centrum mojego, Tomka jeszcze nie, no. zainteresowania z uwagi na wiek, więc powinienem nadrobić.
Czas szybko leci.
Kolejne pytanie, Andrzej Czaplicki. Ja od początku tej wojny zadaję sobie cały czas jedno pytanie. Dlaczego generalicja ukraińska godzi się na wykonywanie ewidentnie zbrodniczych i bezsensownych rozkazów reżimu Zełenskiego? Chodzi mi o obronę miast aż do ich totalnego zniszczenia, przykład Mariupola. Używanie cywilów jako żywych tarcz, ostrzeliwanie celów cywilnych, na przykład Doniecka, Chersonia. Taki generał Załużny nie wydaje się głupcem, przecież dokładnie wie, jakie straty w ludziach, sprzęcie i infrastrukturze ponosi Ukraina. Zdaje sobie również sprawę, że całkowite zwycięstwo jest niemożliwe. Dlaczego więc wojskowi po roku wojny nie obalili jeszcze kijowskiego reżimu i nie dogadali się w jakiś sposób z Rosją?
Jakie są wasze spekulacje w tym temacie?
Pytanie jest bardzo zasadne. Też uważam, że, że Załużny nie jest jakimś idiotą i zdaję sobie sprawę z tego, jak wygląda ta gra i jakie są jej brutalne efekty. Natomiast ja jestem zwolennikiem tezy, nie wiem, może Mateusz ma inną, że ten, ta, ta, ta posłuszno, to posłuszeństwo w wykonywaniu rozkazów bierze się z tego, że przez osiem lat, to jest coś, co chyba nie, Rosja tego w ogóle nie zauważyła chyba przez te osiem lat, naprawdę wymieniono mnóstwo ludzi w generalicji ukraińskiej. Na stanowiskach dowódców dzisiaj w armii ukraińskiej znajdziemy mnóstwo ludzi szkolonych w Stanach Zjednoczonych i takie szkolenia się odbywały przecież od, od roku dwa tysiące czternastego. Zresztą to było szeroko relacjonowane. To, to nie jest żadna tajemnica przecież. To, ja pamiętam zdjęcia, nagrania tam ze wspólnych ćwiczeń i tak dalej.
Mm.
Ta, ta, i, i jeżeli tak jest, że ta generalicja została odtworzona przez Amerykanów, no to centrum dowodzenia jest gdzie indziej, prawda, a nie na Ukrainie. I pytanie, czy Załużny sam nie jest to trochę umoczony.
Ale my przecież wiemy doskonale, że na Ukrainie znajdują się instruktorzy i to nie tylko ci szkolący szeregowych żołnierzy, ale koordynujący różnego rodzaju działania pochodzący spoza granic Ukrainy, więc ja nie sądzę, żeby nawet generał Załużny miał jakieś wielkie pole manewru, jeśli chodzi o decyzje strategiczne.
No właśnie.
I ostatnie dwa pytania.
Marcin Laskowski.
Mhm.
Jak się panowie zapatrują na działalność Wojciecha Olszańskiego i Marcina Osadowskiego oraz tworzony przy ich udziale oddolny ruch kamracki?
Jako bardzo interesujące zjawisko, myślę, że ty, Tomek, omawiałeś ostatnio kwestie związane z inicjatywami, z inicjatywą marszu antywojennego.
Tak, tak. Na kanale Centrum Edukacyjne Polska ja u kolegi Rafała Mosakowskiego dość szeroko się wypowiadam właśnie na temat fenomenu socjologicznego, jaki w moim przekonaniu stanowią kamraci, także odsyłam tam, bo no nie będę tej wypowiedzi teraz skracał.
Więc
I ostatnie pytanie też od tego samego użytkownika, to już ty czytasz.
jak duże jest zdaniem szanownych rozmówców prawdopodobieństwo, iż Putin oraz jego elita grają do jednej bramki z globalistami, a tym samym obecny konflikt jest niczym innym jak starannie zaplanowanym lokalnym teatrem działań, mającym do zrealizowania konkretne cele, na przykład jak bratobójcza wojna, oczyszczenie danego terenu z rdzennej słowiańskiej ludności, utrzymywanie w obserwatorach poczucia strachu oraz oczywiście nieodłączne w takich sytuacjach wojenne geszefty.
dziesięć lat temu może bym przyjmował taką tezę jako prawdopodobną, dzisiaj nie mogę przyjąć, dlatego że to, co nazywamy globalistami, no nie jest dzisiaj już tak potężne. To znaczy, ja cały czas trzymam się tezy, że obserwujemy narodziny świata wielobiegunowego, a świat wielobiegunowy właśnie będzie się charakteryzował na poziomie politycznym upadkiem, przynajmniej czasowym, i to na dość długo, takich inicjatyw właśnie globalistycznych, międzynarodowych, no, zmierzających do utworzenia jakiegoś, nie wiem, centralnego rządu światowego. Wątpię, żeby w tym momencie tacy ludzie, nawet jeżeli są jeszcze ludzie wierzący w taki rozwój historii, żeby mogli wywrzeć jakikolwiek wpływ na rosyjskiego prezydenta. Ale to jest moja opinia.
Władimir Putin może i chciał być, jak wynika z różnych jego biografii, ale też wypowiedzi. Chciałby być w tej elicie globalistycznej, kiedyś chciał do niej dołączyć, ale nie został do niej dopuszczony i w moim przekonaniu jest poza nią. Między innymi to jest przyczyną obecnego konfliktu.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa, a właściwie to wszystko, co z Państwem przygotowaliśmy, bo to przecież co Państwo przygotowali dokładnie, a my tylko się tutaj podłączyliśmy bezczelnie, odpowiadając na te pytania.
Co Państwo przygotowali w praktyce.
Zapraszamy na jutro na, na Zdrowy Rozum. Moim Państwa gościem był Mateusz Piskorski.
Dziękuję i do zobaczenia.
Żegna się Tomasz Jankowski. Do zobaczenia.